Z jakim stereotypem lub trudnością spotkałaś się przed dołączeniem do DuoLife?
Czułam się niepewna.
Veľmi podceňovaná.
Niezauważona.
Nigdy nie miałam pewności w siebie.
To był po prostu lęk przed porażką.
Od 19 lat byłam przedsiębiorcą, prowadziłam biznes rodziny, ale tak naprawdę w pewnym momencie zorientowałam się, że to biznes ma mnie, a nie ja mam biznes.
Stałam się niewolnikiem własnego biznesu i niesamowicie mnie to frustrowało, bo nie chciałam z tego rezygnować, ponieważ była to moja pasja. Z drugiej jednak strony byłam jedną osobą od wszystkiego.
Przez wiele lat czułam, że moje wysiłki są niezauważane. Wychowywałam się bez ojca. Wyrosłam w przekonaniu, że kobieta nie jest pełnowartościowa bez męża i zawsze będzie miała deficyt. Czułam, że moje ambicje są tłumione przez ten stereotyp, który nie pozwalał mi w pełni rozwijać swojego potencjału, a ja jestem wybrakowanym dzieckiem, a później już kobietą.
Czułam, że nie mam czasu dla rodziny. Mój mąż ratował życie dziecku, po czym kiedy przywrócił oddech dziecku, oddał mi syna na ręce i pojechał do pracy. To był taki dla mnie moment aha, że no to w końcu co jest ważniejsze? Ta praca czy nasze życie, czy nasze dzieci, ich zdrowie?
Nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, w którą stronę iść, jaki model biznesowy wybrać do tego, żeby mieć tą stabilizację, bezpieczeństwo dla siebie i dla swojego dziecka.
Co było dla Ciebie przełomowym etapem?
Był taki moment, że nie do końca wiedziałam, co jeszcze będę chciała robić w swoim życiu. Sebastian wrócił do domu z pracy, usiedliśmy i mówię do Sebastiana, słuchaj, klatka obok jest angielski, ja się zapiszę na ten angielski 1 godzina tygodniowo.
On mi wtedy powiedział, nie ma szans, nie pogodzimy tego. To jakbym dostała w policzek? Jak? 24 godziny na dobę, ja dla wszystkich w domu, a ja nie mogę dla siebie poświęcić jednej godziny tygodniowo? Powiedziałam, o nie. I wtedy zdecydowałam się, że zaczynam działać online.
Pewnego dnia podczas moich urodzin dostałam od mojej przyjaciółki dwie butelki, białą i czarną, Duo dzień i noc. Ta sama przyjaciółka umówiła mnie na spotkanie w Więckowicach z ówczesnym menadżerem regionalnym Tomaszem Zabawą na prezentację modelu biznesowego, które kompletnie nie znałam, w ogóle nie znałam branży marketingu sieciowego. Podczas tego spotkania Tomek pokazał mi biznes, który dla mnie już wtedy był czymś niesamowitym i wtedy zrozumiałam, że to może być też miejsce dla mnie, że to będzie miejsce dla mnie, dla zmiany mojego życia, mojej córki, mojej rodziny.
Najważniejszym momentem była decyzja o uczestnictwie w pierwszym evencie TFT, gdzie zobaczyłam kobiety, które, tak jak ja, miały wielkie ambicje i marzenia. To było jak otwarcie drzwi do zupełnie nowego świata. Potem przyszły kolejne wydarzenia. Wyjazdy menadżerskie, dyrektorskie, które utwierdziły mnie w przekonaniu, że jestem na właściwej drodze. Każde spotkanie, każda rozmowa dodawały mi skrzydeł i rozciągały moją wizję na inne kobiety, które mogę zainspirować do takiego samego życia.
Všetko predchádza emóciám. Ja, keď sa vrátim späť tých 7 rokov do tých mojich začiatočníckych čias, tak práve tie emócie, ktoré boli na podujatí, ktoré sa volal Business Development Seminar, tak práve na tom podujatí prišli tie emócie a po tých emóciách prišlo práve to rozhodnutie zadefinovať si to svoje prečo, ktoré ja som si sama pre seba zadefinovala. Chcela som pomáhať ľuďom, ale v nejakom procese som prišla na to, že potrebujem v prvom rade pomôcť samej sebe. A či sa to týka podnikania, alebo či sa to týka zdravia, alebo či sa to týka viery v samej seba, tak to všetko som v DuoLife našla.
Dla mnie przełomowym i bardzo ważnym momentem stało to, że awansowałam na menedżera regionalnego. Wtedy otrzymałam takie potwierdzenie dla siebie, że udało się, idę dalej.
A já jsem pochopila, že tohle je prostě moje cesta. Že to je skvělá příležitost, která se prostě neodmítá, může do života přijít jednou za život a může dělat svět zdravější a krásnější.
Co może być piękniejszego niż dbanie o swoje zdrowie i powodowanie, żeby inni wokół nas czuli się również piękniejsi, zdrowsi i cieszyli się życiem. Tak jak ja mogę dzisiaj się w pełni cieszyć tym życiem dzięki właśnie DuoLife.
Jak realizujesz swoje marzenia?
Kilka lat temu zrobiliśmy z Tomkiem swoją mapę marzeń w sypialni, na drzwiach od szafy La Kobel. Pisakami proszkowymi wypisaliśmy swoje wszystkie marzenia. Ja wypisałam Mercedes GLC Coupé, wypisaliśmy dom z basenem i wiele, wiele innych marzeń. Tej mapy już nie ma. Wszystko się zrealizowało. Teraz trzeba będzie zrobić nową mapę marzeń, ale już nie w 60-metrowym mieszkaniu, tylko w 350-metrowym domu z basenem, gdzie GLC Coupé stoi w garażu.
Zrobiłam dyrektora regionalnego i w końcu zrealizowało się jedno z moich marzeń. Wychodziłam na scenę, miałam swoją piosenkę, miałam swój slajd, swoje zdjęcie i wychodziłam jako nowy dyrektor regionalny. Ale byłam tak tym podekscytowana, że za 3 miesiące zrobiłam nowy awans na dyrektora krajowego.
Teraz mam stanowisko, o którym zawsze marzyłam. Chciałam być dyrektorem. Chciałam być taką inspiracją dla innych kobiet, jak ja dla swojej córki. Błyszczeć na scenie w przepięknych sukniach. Z DUOLIFE zwiedziłam już kilkanaście krajów i odbyłam podróż życia na jachcie.
Własny kucharz, przepyszne jedzenie, piękne widoki. Tam poczułam, że to już na pewno dla mnie nowy etap tego wymarzonego stylu życia.
DUOLIFE pozwoliło mi zrealizować bardzo wiele marzeń, ponieważ nim dołączyłam do firmy, ja nie mogłam sobie pozwolić na żadne wyjazdy i to było moim takim silnym pragnieniem, ponieważ dałam sobie za cel, że chcę po prostu dorobić na początku 500 zł do budżetu, żeby właśnie w skali roku móc rodzinę zabrać na te wakacje. I nigdy nie zapomnę tego, jak mój syn pierwszy raz leciał samolotem. Kolejną taką rzeczą były oczywiście wakacje menedżerskie. Pamiętam ten pierwszy raz, kiedy dostałam i otrzymałam kwalifikacje i gdy pojawiłam się wówczas w Turcji na wyjeździe menedżerskim, to czułam się jak w bajce. Tak ekskluzywnego miejsca nie widziałam nigdy wcześniej, nie doświadczyłam nigdy wcześniej czegoś podobnego. Kropką nad i z największych marzeń był wygrany konkurs do NASA.
Słyszyły, ale nie jestem w stanie nic z siebie wydobyć.
<laughs> Cieszę się ogromnie. Brawa dla ciebie. <laughs> Ogromnie się cieszę.
Brawo, gratulujemy!
Chciałam wam przede wszystkim podziękować za to, co robicie dla nas, bo odmieniacie życie zwykłych ludzi, takim jakim ja byłam, jak zaczynałam. I to, co się wydarzyło tutaj, odkąd jestem, to jest po prostu coś niesamowitego.
Nigdy nie sądziłam, że dotrwam takiej chwili, gdzie spełni się moje największe marzenie podróżnicze i będę mogła właśnie raz z moim mężem doświadczyć tego, jak pięknym miejscem są Stany. To był taki moment, kiedy zrozumiałam, że co by było, gdybym wtedy powiedziała nie. Co by było, gdybym na spotkaniu powiedziała, że to nie dla mnie, gdybym uwierzyła swojej głowie, a nie poszła za sercem.
Tak som si uvedomila, že ja som naozaj človek, ktorý si povie, že áno, idem to vyskúšať, nebudem sa podceňovať, nebudem sa ani preceňovať, ale mala som to naozaj v sebe také 50-50, že idem sa chopiť tejto príležitosti, ktorá mi prišla do cesty. Dnes som veľmi hrdá na to, že toto je moja profesia.
Mam czas dla siebie, mam czas dla męża, dla dzieci, realizuję siebie i mam swój wymarzony styl życia.
Dziś jesteśmy wszędzie razem.
Mogę pracować, pomagając innym osiągać ich cele i realizować ich marzenia. To jest najpiękniejsze w tym biznesie.
Ja vždy hovorím, že cesta je dôležitejšia ako cieľ, lebo tie naše sny, tie naše ciele, a stretávam sa veľmi veľakrát s ľuďmi, že sa boja snívať, boja sa si niečo predstaviť, po niečom túžiť, tak netreba sa vôbec ničoho báť. Treba si tie svoje sny realizovať, ísť si za svojimi.
Costruiamo una community e un business basato sui valori. Diamo importanza e benefici alle persone che abbiamo intorno, facendogli capire che la salute è la cosa più importante che abbiamo.
Przed nowym zawsze jest lęk. I to jest okej.
Czasami wystarczy jeden krok, jedna decyzja, by otworzyć przed sobą drzwi do nowych możliwości.
Nie ma na świecie drugiej takiej jak ty.
A raccontare la vostra di storia e sarete d'esempio per tante altre donne.
Uwierz, że możesz, a będziesz w połowie drogi.
Ja, женщина DuoLife.
Jestem kobietą DuoLife.
Jsem DuoLife žena.
Jestem kobietą DuoLife.
Som ženou DuoLife.
Jestem kobietą DuoLife.
I am a DuoLife woman.
Jestem kobietą DuoLife.